Witam na kanale Nowato. Wychodzę dzisiaj rano z domu i słyszę jakiś inny dźwięk, jaki wydaje jednostka zewnętrzna, jakby troszeczkę głośniej. Ale to jest na ścianie szczytowej, więc poszedłem tam, patrzę i jest. Trafiłem na defrost. Trafiłem na moment, w którym pompa za chwilę będzie się rozmrażać. Jak widzicie Państwo, bardzo pięknie zalodzona, ale jeszcze słychać, że pracuje. No i za chwileńkę zatrzyma się wiatrak. Już to się stało. Słychać było zawór, jak przełącza. Zawór trójdrogowy, który przełącza gaz. W tej chwili będzie odbierał ciepło z bufora i przekazywał do tego parownika, który stanie się skraplaczem. Ta cała operacja trwa kilka minut. 0 stopni, około zera na zewnątrz. Duża wilgotność bardzo. Stąd te defrosty. Parę razy pytają się Państwo, czy to normalne, że pompa tak często co 20, co 30, co pół godziny, co 40 minut wchodzi w defrost. No tak to jest, że jeżeli na zewnątrz mamy w okolicach 2 stopni i mniej, mamy bardzo dużą wilgotność, to przechodząc to powietrze przepompowane jest przez parownik, wychodzi z parownika obniżona temperatura, bo odbieramy ciepło przecież. Ma -1, -2, zmniejsza się pojemność pary, która może się zmieścić w tej temperaturze. Jeszcze się mieściła w temperaturze plus 2 stopnie, a przy minus 2 się nie mieści, czyli w jakimś innym zakresie w tych okolicach, kiedy jest na zewnątrz bardzo wilgotno. No i musi to się gdzieś wytrącić, czyli wytrąca się, zamarza, bo jest minusowa temperatura parownika i stąd te oblodzenie i konieczny defrost. No i tu widać już, że woda cieknie, czyli rozmraża się, zmienia ta śnieżna pokrywa już zaczyna być prześwitywać, już zaczyna być ciemna, leje się woda na dole, widać pewnie około 2-3 litrów z takiego defrostu teraz poleciało. I to tyle.
Wszystkie pompy ciepła w obszarze pracy plus 5, minus 5 w naszym klimacie na wykresach, jeżeli są to wykresy autentyczne, pokazują spadek mocy albo zmniejszenie COP, czyli sprawności, ponieważ właśnie defrosty powodują, że część energii musi być zużyta na pracę własną pompy, a nie oddana do budynku. Częstym dobrym rozwiązaniem, polecanym zresztą w większości, jest to, żeby równolegle w pracy takiej pompy był wpięty bufor. Nie musi to być tak duży jak ja mam. Może być to 80-100 litrów. To jest właśnie ta potrzebna moc natychmiastowa, potrzebna ilość energii natychmiastowo dostępna do defrostu i to powoduje, że ten defrost odbywa się bardzo sprawnie i w rzeczywistości nie zabieramy energii z domu, na przykład z podłogówki nie wyciągamy jej, chociaż to jest nieznaczna ilość, ale nie wyciągamy jej z domu, tam gdzie ona jest użyteczna, tylko ze zbiornika, z bufora, gdzie ona jest zmagazynowana chociażby na ten cel. Druga rzecz to przepływy konieczne. Pompa lubi, żeby przepływ wody przez wymiennik był bardzo duży i często jedynym rozwiązaniem jest to, mając na przykład ogrzewanie grzejnikowe z zaworami lub podłogówkę z zaworami, jedynym rozwiązaniem jest to, że pompa musi napędzać bufor, a dopiero z bufora wtedy już inne przepływy mogą być znacznie mniejsze. Rozbierana jest ta woda, ten czynnik rozprowadzany po budynku. Ta pompa Mitsubishi Ecodan ze sprężarką Zubadan od temperatury plus 3 stopni zaczynał uruchamiać dochłodzenie. Ten system właśnie Zubadan, który wtryskuje parę do sprężarki, powodując, że na takim parametrze, jak u mnie pracuje w tej chwili, 38 stopni, 30, tak, gdzieś koło tego, to moc tej pompy nie spada do minus 15.
Stopni, czyli jak ma 6 kW nominalnej, to ma przy minus 15 to jest 6 kW. No i teraz już widać na filmie, że ruszyła pompa, trochę teraz wentylator przewentyluje wymiennik, para się wydobywa, może tego na filmie nie widać. A tutaj wróciłem do domu, zobaczyłem, proszę zobaczyć, to jest wykres, który pokazuje, jak się zaczęło grzanie w godzinie 7 i za chwilę będzie tutaj, o, po godzinie 8, kiedy wyszedłem, ten dolny pik niebieskiej linii to jest odmrożenie, defrost, a pod koniec tego wykresu to już jest grzanie ciepłej wody. Dziękuję, pozdrawiam, sprawdzone, polecone, Nowato.